Witam Państwa na spotkaniu w drugiej lidze Konfederacji, czyli Second Confederation League, w której w tym spotkaniu zmierzą się Niemcy oraz Węgrowie. Spotkanie ze względu na to, że Węgry nie zgłosiły skoczni, odbędzie się na skoczni neutralnej, która według przepisów jest Oslo o rozmiarze Hillside sto trzydzieści osiem. No i po wczorajszym wygranie w najwyższej lidze Kazachstanu trzy zero z Włochami będziemy relacjonować to spotkanie w drugiej lidze. I tak będzie, co, mam nadzieję, co tydzień, że yy, po jednym spotkaniu będziemy prezentować na wideo. Do tego możliwe, że dojdzie też wideo z Pucharu Konfederacji, które zacznie się runda pucharowa w przyszłym tygodniu. I teraz zaczynamy. Pierwszy skok odda na skoczni w Oslo Niemka z teamu kobiet Hermiana Verhener. Niemki wracają do skakania ogólnie poprzez zawieszenia. No i wracają z przytupem, jak widać. Leci sobie Niemka po stoku, upadek pięćdziesiąt metrów i zero punktów Niemki. Czas na Węgierkę z teamu Mixów, Patricia Fehervar z Węgier. Zobaczymy, czy ona uzyska jakieś punkty. Krzywy skok, ale wylądowany i chyba będą punkty. cztery dziesiąte punktów na odległość pięćdziesiąt trzy metry. Ciekawe spotkanie się zapowiada. Tara Niemka, ponownie będzie to <clears throat> teraz będzie z teamu Mixów Niemka, czyli Manuela Essert. Wiatr kręci okolice dwóch metrów na sekundę. Przejechany próg, ale wylądowany i chyba daje od Węgierki wtedy pięćdziesiąt osiem metrów i całe siedem przecinek dziewięć punktów. Teraz czas na pierwszego Niemca z teamu niemieckiego Lothar Zellweger. dwa i pół metra na sekundę. Pod narty. Dobre wybicie Niemca i dobry skok jak na jego umiejętności w tej chwili siedemdziesiąt trzy i pół metra Niemca. Teraz czas na pierwszą Węgierkę z teamu kobiet, mianowicie Patricia Fehervar. Zobaczymy, co pokaże po skoku w teamie mixów. Pięćdziesiąt trzy metry miała, a tu chyba będzie znacznie krótszy skok. czterdzieści trzy metry tylko, zero punktów za ten skok. Teraz pierwszy Węgier Istvan Kosicic, młody Węgier. Dwóch mają Węgrzy skoczków, którzy już mogą spokojnie punktować w niższych cyklach.
Dobry skok Węgra i sześćdziesiąt siedem i pół metra. Skoczył Węgier. Czas na drugą Niemkę z teamu kobiet, Elana Iser. Za wczesne wybicie Niemki i skok, mam nadzieję chociaż na punktowy. pięćdziesiąt sześć i pół metra, punkty jakieś są. Teraz zawodniczka z Węgier z teamu Mixów, Kristina Koror. Przejechany próg, szybkie lądowanie, chociaż wylądowane, ale niestety czterdzieści osiem metrów nie daje punktów Węgrom. I teraz druga z Niemiec, z teamu Mixów. Miała być Leona Schuchstart, ale kontuzja nie pozwoliła i wchodzi na jej miejsce Katarina Kaufer. Przejechany próg Niemki, lądowanie na dwie nogi, co daje pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery i pół metra. Teraz drugi z Niemców z teamu męskiego, Patrick Detroit. Dobre wybicie, ale postawa w locie pokrzywiona. Skok na odległość sześćdziesiąt sześć i pół metra Niemca. Teraz druga Węgierka z teamu kobiet, Kristina Koror. Może będzie dłuższy skok niż w teamu mixów. No ustane, ale no to nadal bez punktów, skok na pięćdziesiąt metrów. Teraz drugi z Węgrów z teamu męskiego, Florian Gulasic. Właśnie ten drugi skoczek. Nadzieja Węgrów. Za wczesne wybicie, ale myślę, że będą punkty za ten skok. pięćdziesiąt i pół metra. Chyba nie dostał żadnego punktu. Ten skok. Trzecie z Niemiec. Konkretnie Mau Manua Esrit. Szybki skok na odległość pięćdziesiąt dwa i pół metra. Teraz trzeci z Węgrów z teamu Mixów, Istvan Kosicic. Wiatr teraz poczuł boczny trzy metry na sekundę. Węgrowi dało to przełożenie na pięćdziesiąt siedem i pół metra. I teraz trzeci z teamu Mixów Niemiec, a konkretnie Marco Krebs. No, też równie nadzieję Niemców, młody zawodnik. I skok przyzwoity, lądowanie również. Skok na odległość sześćdziesiąt pięć i pół metra. Teraz trzeci Niemiec z teamu męskiego, ponownie Marco Krebs.
Przejechał próg i skok w okolice sześćdziesięciu metrów. sześćdziesiąt cztery metry Niemca. Teraz trzecia z kobiet Węgier, mianowicie Kristina Rozgei. Przejechany próg i upadek, ale ją wraca. Skok na odległość czterdzieści osiem i pół metra. Teraz trzecia, trzeci skoczek z Węgry, z teamu męskiego, a mianowicie Christian Rozegi. Wtedy skok, upadek zaliczyła, przepraszam, Kristina Karol. Dobry skok Węgra na odległość pięćdziesiąt trzy i pół metra. Teraz czwarta z Niemiec z teamu kobiet Katarina Kaufer. Dobry skok Niemki na odległość pięćdziesiąt sześć metrów. Teraz ostatni z teamu miksów Węgier Florian Gulasic. Przyzwoity skok Węgra na odległość pięćdziesiąt trzy i pół metra. Teraz ostatni z teamu miksów Niemiec Arminus Sieger. Za wczesne wybicie zachwiane w czasie lotu i skok na odległość pięćdziesiąt dwa i pół metra. Teraz ostatni z Niemców z teamu męskiego Arminus Sieger ponownie. Znowu zachwiana w czasie lotu pozycja i skok na odległość pięćdziesiąt sześć metrów. Teraz czwarta z kobiet Węgierek, Węgrów Abigail Millerna. Za wczesne wybicie i krótki skok na odległość pięćdziesiąt jeden i pół metra. Nadal nota bez punktów. Teraz czwarty z teamu męskiego Węgrów Florian Valos. Było znacznie krótki skok, chyba najkrótszy, trzydzieści sześć metrów. I po pierwszej połowie prezentuje się to tak, że Niemcy zdobywają trzy punkty, trzy zero. To jest wynik na tą chwilę. I teraz znowu reprezentantka Niemiec teamu kobiet, Hermina Wegener.
Zachwiana pozycja w locie, lądowanie na dwie nogi i pięćdziesiąt sześć i pół metra Niemki. Teraz pierwsza z teamu miksów Węgier, Patricia Wehewer. Za wczesne wybicie i skok okolice czterdziestu, nawet nie trzydzieści sześć i pół metra. Teraz Niemka z teamu miksów Manua Esert. Dobry, długo, długi lot jak na nią, sześćdziesiąt metrów Niemki. Teraz Niemiec z teamu męskiego Lothar Zelberg. Pierwszy skok bardzo udany, siedemdziesiąt trzy i pół metra. I ten będzie bardzo podobny, sześćdziesiąt siedem i pół metra Niemca. Teraz Węgierka z teamu kobiet Patricia Wehevar. Przejechany próg, ale chociaż wylądowany skok na odległość czterdziestu dziewięciu metrów. Teraz Węgier z teamu męskiego Istvan Kosic. Pierwszy skok udany, sześćdziesiąt siedem i pół metra, ale drugi niestety nie aż tak, czyli tylko sześćdziesiąt i pół metra. Teraz druga z Niemiec, Manua Isert. A przepraszam, nie Elena Isert. Skakała teraz czterdzieści dziewięć metrów i nota bez punktów. Teraz druga z Węgierek teamu miksów, Kristiana Koror. Dobry lot, ale skróciła go chyba. Tylko pięćdziesiąt pięć i pół metra Węgierki. Teraz druga z Niemek z teamu miksów, Katarina Kaufer. Za wczesne wybicie i skok w okolice czterdziestu metrów. czterdzieści jeden i pół metra. Drugi z Niemców z teamu męskiego Patrick Detroit. Bo przejechał próg, zachwiał się prawym w locie i skok na odległość pięćdziesięciu metrów. Teraz druga z Węgierek, czyli Kristiana Koror. Podobnie jak Niemiec, postawa w locie i skok na odległość pięćdziesięciu dwóch metrów, nadal nota bez punktów do węgierskiego teamu kobiet. Teraz drugi z Węgrów, Florian Gulasic z teamu męskiego. dwa metry metrów na sekundę wiatr z tyłu i skok Floriana zaledwie czterdzieści dziewięć metrów. Czas na Niemca, Niemie-, Niemkę trzecią z teamu kobiet, Manue Izirt.
Zachwiana pozycja w locie, ale przyzwoita odległość na siedemdziesiąt metrów, nawet bardzo dobra odległość. I teraz trzeci z teamu miksów Węgier, Istvan Kosic. Dobra postawa w locie i dobry skok Węgra na odległość sześćdziesięciu metrów. Czas na Niemca z teamu miksów Marco Krebs. Na rozbiegu wybił się przyzwoicie, dobra postawa w locie i skok w okolicy siedemdziesięciu metrów. Nawet dalej siedemdziesiąt pięć i pół metra, chyba najdłuższy skok w serii, w, całego, w całym meczu. Teraz trzeci z, z Niemców teamu męskiego, ponownie Marco, Marco Krebs. Zachwiana pozycja w locie, ale skok też przyzwoitą odległość siedemdziesiąt cztery i pół metra. Trzecia z Węgierek, Krystyna Mengi z teamu kobiet. Dobra postawa w locie, ale skróciła ten skok i lądowanie na dwie nogi. To daje pięćdziesiąt dziewięć metrów. Ale w końcu team kobiet zdobył punkty. Teraz trzeci z mężczyzn Węgier, dokładnie Christian Rozejki. Za wczesne wybicie, ale wylądowany telemarkiem. trzydzieści sześć metrów Węgra. Czwarta z kobiet węgierskich, Abigail Millerna. Przyzwoity skok na odległość pięćdziesięciu pięciu metrów, trochę wzbogacili punkty Węgrowie z teamu kobiet. Teraz ostatni skoczek z teamu miksów Węgier, Florian Gulasic. Przyzwoity skok Węgra na odległość pięćdziesięciu ośmiu metrów. Wiatr utrzymuje się na cztery metry na sekundę z tyłu. I teraz czas na ostatniego Węgra z teamu męskiego, Florian Vardas. Pierwszy skok nieudany kompletnie. Drugi za wczesne wybicie, ale znacznie dalsza odległość w porównaniu do pierwszego skoku na pięćdziesiąt dwa i pół metra. I teraz pierwsza z Niemek z teamu kobiet. Ostatnia znaczy Katarina Kaufer. Przejechany próg i skok na odległość pięćdziesiąt metrów z lądowaniem na dwie nogi. Ostatni z teamu miksów Niemiec, Arminus Sieger. Zachwiana pozycja w locie i skok w miarę przyzwoity na pięćdziesiąt pięć, nawet dalej sześćdziesiąt dwa metry Niemca. I ponownie ostatni skoczek Arminus Sieger teamu męskiego tym razem. Wybicie dobre i upadek niestety Niemca. sześćdziesiąt jeden i pół metra skoczył Niemiec, no, z upadkiem.
Co powoduje, że Niemcy zwyciężają trzy zero nad Węgrami w pierwszym spotkaniu pierwszej kolejki Ligi Konfederacji Second Elite Confederation, drugi poziom. No i zapraszam za tydzień na ponowny zestaw. Zobaczymy, jakie reprezentacje wezmą udział w wideo poprzez głosowanie na Discordzie. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.